Czerwony.
Dzisiejsze spotkanie było wynikiem problemu, który powstał. Chodzi o użytkowanie hali sportowej przez klub MKS-u. Jak zapewne Państwo wiecie, mieliśmy warunkowe dopuszczenie do użytkowania tej hali do 30 czerwca, które zostało przesunięte do 31 grudnia. W związku z tym pod znakiem zapytania stały dalsze treningi klubu na tej hali sportowej. Prezesi przyszli z zapytaniem i z taką propozycją, żebyśmy doszli do porozumienia, ponieważ zarówno nam, jak i tutaj zarządowi, myślę, że wszystkim mieszkańcom zależało na to, żeby druga liga w dalszym ciągu była w Andrychowie. Trwały narady, porozumienia, ale doszliśmy do wspólnego, do konsensusu, tak bym to nazwała, tak? W związku z czym ja może oddam tutaj głos panu prezesowi, ponieważ mamy dobre wiadomości.
No, myśmy też w klubie, nie wiedząc, co się wydarzy, nie podawaliśmy to oczywiście do publicznej wiadomości, ale przecieki były, że siatkówka pada, że drugiej ligi nie będzie. Po prostu chcieliśmy pierwsze porozmawiać tutaj w Urzędzie Miasta z panią burmistrz, panem burmistrzem na ten temat, żeby później cokolwiek podjąć jakieś decyzje, ponieważ no, w MKS-ie trenuje około 250 do 300 dzieci i młodzieży. W związku z tym nie była to prosta sprawa, tracąc taką halę, którą mieliśmy do dyspozycji. No, po spotkaniu w urzędzie poszliśmy na spotkanie do pani dyrektor liceum. Bardzo dobre uważam spotkanie, merytoryczne, hala jest do dyspozycji za niewielką opłatą, porównując to do kosztów utrzymania tej hali na 1 maja, to są po prostu naprawdę groszowe sprawy. No i wtedy spotkaliśmy się z drużyną, z trenerami, podjęliśmy decyzję, zgłosiliśmy już drużynę do drugiej ligi, mamy skład, będziemy grali, w Andrychowie siatkówka nie umiera.
Czyli będziecie grali w tej nowej hali, tak?
Tak, będziemy grali, druga liga będzie grała na hali w liceum, natomiast grupy młodzieżowe na hali w dwójce, tak? Bo to w gimnazjum ja jeszcze.
Także dziękujemy.
I w szkole numer 4 również, jak do tej pory, tak i teraz, i zajęcia, i jakieś tam zawody będą się odbywały.
Także dziękujemy bardzo zarządowi powiatu za to, że przychylił się i
Okej, a co z halą 1 maja?
Tak.
w tym zakresie udostępnił nam halę na preferencyjnych warunkach, można powiedzieć. W związku z tym będą tam treningi. Natomiast jeżeli chodzi o halę sportową, o tym, w jakim jest stanie hala sportowa, to wiemy nie od dziś. Można powiedzieć, że wszyscy o tym wiedzieli, że sala z dnia na dzień jest w coraz gorszym stanie. Nie możemy sobie pozwolić na to, żebyśmy brali na siebie odpowiedzialność za to, co tam się może stać. W związku z czym Porozumieliśmy się tutaj, że do końca tego roku, bo tak mamy pozwolenie na użytkowanie, ta hala będzie wykorzystywana, natomiast wszystko będzie zmierzało do tego, żeby hala została rozebrana i najprawdopodobniej będziemy mieć decyzję Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego o dalszym użytkowaniu bądź też nieużytkowaniu. Najprawdopodobniej będzie to decyzja o wyłączeniu z użytkowania tej hali, co w konsekwencji na pewno przełoży się do tego, że będziemy ją rozbierać i mamy nadzieję, że pójdziemy w kierunku postawienia takiej hali na tym samym miejscu.
Czyli można powiedzieć, że MKS będzie, gdzie będzie urzędował? Po wyłączeniu potencjalnym hali.
No, generalnie sport odbywa się na halach sportowych, w związku z tym nam nie mamy potrzeby na jakieś, nie wiem, biura czy pomieszczenia. To jest z panią dyrektor liceum, żeśmy się też porozumieli, że tam jest pomieszczenie dla trenerów, dla ewentualnie jeżeli będą mecze, to na sprzedaż biletów, czy taką bieżącą obsługę. Z tym naprawdę nie ma problemu. Natomiast jak chodzi o zarząd, każdy z nas pracuje, to robimy społecznie, w związku z tym nie ma potrzeby, żeby tworzyć jakieś biura. Pomieszczeń jest wystarczająco dużo.
A jeżeli będziecie Państwo potrzebowali jakiegoś pomieszczenia, nasza sala konferencyjna zawsze stoi.
Tak. A przyszłościowo rozpoczniemy prace projektowe nowej hali, którą możemy na tym samym miejscu, na którym stoi aktualnie hala, przyszłościowo wybudować.
O!
A co z halą, która była projektowana na ulicy Dąbrowskiego?
No hala,
Zostały jakby zaangażowane no, spore pieniądze w to.
Ja myślę, że przepraszam, że to pytanie już nie do nas, ponieważ mamy wiedzę, ile hala według kosztorysu na dzień dzisiejszy będzie kosztować.
tak, spore pieniądze. Czy generalnie nie stać nas gminy na budowę hali w granicach 100 milionów.
Tak.
No nie stać nas, po prostu nie ma żadnego programu na to, nie jesteśmy tego w stanie wybudować na tą chwilę.
A halę sportową potrzebujemy. Andrychów potrzebuje i mieszkańcy potrzebują.
Potrzebujemy halę sportową i ją wybudujemy.
Okej.